Tak o godzinie 6 rozpoczynam treningi, aby można było w normalnej temperaturze je wykonać. I tam przed nami, na wprost na tej no to chyba po 6, koło wpół do siódmej pojawia się tutaj ten szlabanowy, a wcześniej pod szlabany można przejechać. Drogi tutaj są, słuchajcie, naprawdę wyborne. No, przed nami tunel, a za tunelem epickie widoki. Tak jakby do tej pory ich nie było. Dobra. Tutaj zjadę, zatrzymam się, parę słów jeszcze powiem. Wypełniacie, dostajecie potwierdzenie przyjęcia tego formularzu, czy formularza. Uczcie się języków. Uczcie się języków, bo warto.
Jeśli sądzisz, że widziałeś już wszystko, spójrz jeszcze raz.
Film oparty na faktach.
Cześć, witajcie. I nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności powspinania się na lokalne tutaj podjazdy. Ruszamy w stronę Podgory i tam w stronę Parku Biokowo. Troszkę się powspinamy, poglądamy widoczki. Dzisiaj taki jakiś wiaterek się zerwał, znaczy wczoraj wieczór, ale bardzo przyjemnie orzeźwia, więc mam nadzieję, że będzie przyjemna jazda. Ruszamy. Tak o godzinie 6 rozpoczynam treningi, aby można było w normalnej temperaturze je wykonać. Jest wtedy rzeźko około 20 stopni. Teraz również jeszcze słońce nie wyszło za gór, także pełnego słońca jeszcze nie widać. Ale już koło 7 to słońce wychyla się za gór i rozświetla troszkę inaczej tutaj całe to wybrzeże.
I tak jak na początku filmu widzieliście, wyskoczyłem sobie na szuterki. Fajna jazda, fajna zabawa, oczywiście bam! Pierwszy wypad pana. <laughs> Także i tak bywa, jak wiecie. Niemniej jednak fan fajny. Jest tych ścieżek tutaj przeogromna ilość, ale raczej takie kamieniste, które po tym jak spadnie deszcz, stają się taką gliniastą bryją, klejącą się, więc trzeba mieć też na to uwagę. I tutaj przy wjeździe do Podgory skręcamy w prawo przed stacją benzynową i do góry serpentynkami się będziemy wspinać. O, wjeżdżamy do Podgory. Rodzinny wyjazd na letni wypoczynek z rodzinką, to wiecie. Rano wyskakuję na rower, godzinka, dwie szybkiego treningu. Wracam, oni jeszcze śpią. Robię śniadanko i później lecimy na plażę, ewentualnie jakieś piesze wycieczki. No niemniej jednak raczej nie jest taki wyjazd ukierunkowany na jeżdżenie na rowerze tutaj, a raczej inne aspekty biorą górę. Tak samo zastanawiałem się, czy już zabrać dla naszej czwórki rowery. No jeszcze nie, jeszcze troszkę za trudny jest ten szlak po tych szutrach tutaj wzdłuż wybrzeża. <clears throat> Miejscami jest niedokończona droga. Trzeba wjechać na główną. No nie do końca jest to bezpieczne. Więc jak na razie mam dwa ze sobą rowery i na tym drugim rowerze w sumie może jeździć każdy członek mojej rodziny, więc ja na swoim i z kimś mogę tutaj jakieś delikatne kręcenia wykonać po okolicy, ale żeby wszyscy się naraz wybrać, to jeszcze nie. No, fajnie jest, przyjemnie. To lubię. Przed wami na tej półce skalnej już widać tą drogę, w której będziemy też jechać. W sumie nie wiem, czy coś będzie widać, niemniej jednak pokazałem wam.
I właśnie minęliśmy wjazd do parku Bujakowo. Słuchajcie, z pewnych informacji wiem, że nie jest on otwarty całodobowo, czyli jeżeli ktoś chce za darmo wjechać, no to chyba po 6, koło wpół do siódmej pojawia się tutaj ten szlabanowy, a wcześniej pod szlabany można przejechać. Także jeżeli komuś na tym zależy, no to wcześniej rano i przejedzie. Druga sprawa, jeżeli autem na górę, no to sugerowałbym, żeby też z rana, gdyż przynajmniej z góry nikt wam nie będzie zjeżdżał i będzie w miarę komfortowy wyjazd. W sensie takim, że bez nerwów, bo naprawdę droga wąska i może się z czasem to przykorkować gdzieś tam. Trzeba się cofać na mijanki, etc., etc. Bla, bla, bla. No, jedziemy dalej. Przed nami za chwilę tunel, widoki piękne, podziwiamy, patrzymy, oglądamy. Parę lat temu były tutaj dość poważne pożary, które strawiły dużą część lasu, co zresztą widać. I tutaj są, słuchajcie, naprawdę wyborne. Bez dziur. No owszem, też tu zim nie ma, więc nie ma co niszczyć te drogi, ale naprawdę fenomenalne. Można się naprawdę puszczać bez obawy, że się w jakąś dziurę wjedzie. No, przed nami tunel, a za tunelem epickie widoki. Tak jakby do tej pory ich nie było.
Powoli słońce wychodzi za gór, więc ten odbiór będzie jeszcze lepszy. Dobra. Tutaj zjadę, zatrzymam się, parę słów jeszcze powiem. Słuchajcie, a jak wygląda sytuacja podczas pandemii w Chorwacji? Na ulicach nie widać tego w ogóle. Nikt nie chodzi w maseczkach. Owszem, są przestrzegane te rygory dezynfekcji rąk. Jakoś drastycznie nie widzę zachowywania tych odległości. Natomiast faktem jest też to, że w tym roku dużo mniej ludzi przyjechało, widać mniej turystów. Nie jest to może połowa tego, co w poprzednich latach, natomiast śmiało mogę stwierdzić, że około 1/3 ludzi jest, turystów jest tutaj mniej. Przed wyjazdem do Chorwacji wypełniacie na stronie internetowej formularz, dostajecie potwierdzenie zwrotne przyjęcia, jeżeli wszystko było dobrze wypełnione, i ja sobie wydrukowałem to potwierdzenie. Z tym potwierdzeniem pokazałem to potwierdzenie na granicy, tam macie numer nadany swojego wyjazdu, bezproblematycznie, w sumie kolejki nie było, więc chyba niecałe 5 minut tam spędziłem na granicy, bez problemów. Wiem, że niektórzy dłużej stali, ci, którzy tego formularza nie wypełniali przed wyjazdem, no to te informacje muszą wszystkie podać na granicy, no i wtedy może się zacząć korek. Zapraszam jeszcze na parę ujęć tutaj z okolicznych miejscowości, z Igrane, z Blato, tam też troszkę pokręciłem, więc jeszcze parę ujęć z okolic. Ja już wam czasu nie będę zabierał, nie będę przynudzał. Lecę dalej, kręcę za chwilę na plażę. Także trzymajcie się, do miłego następnego. No i co? Jeszcze chwilę pobądźcie ze mną. Aha, zostańcie do samego końca filmu, Bo na samym końcu filmu poinformuję Was, że naprawdę warto uczyć się języków obcych. Hej!
I słuchajcie, tak na zakończenie, uczcie się języków. Uczcie się języków, bo warto. Bo warto, żeby nie wyjść na takich Januszy, jak tutaj, jadąc do Chorwacji, spotkałem się na bramkach na autostradzie. Otóż podjeżdżam do zapłacenia bramek i dwie bramki są cash, czyli gotówka, i dwie bramki są no cash, czyli za darmo. Wiadomo, my Polacy nie będziemy się robić za frajerów i zawsze wybieramy dla nas opcję najlepszą, czyli za darmo. Ustawiłem się na tych bramkach za darmo. Słuchajcie, 2 godziny tłumaczyłem, że skoro no cash, to za darmo.
No nie przeszło. Nie przeszło. Kłóciłem się. 2 godziny mi zajęło, żeby wywalczyć, skoro no cash to za darmo. Jakbym chciał płacić, to bym się ustawił na bramce cash, czyli gotówka. Płacić. W końcu przyszli z fartuchem, z rękawami do tyłu. Nawet, słuchajcie, nie wiedzieli, że rękawy mają być z przodu, tylko rękawy wiązane do tyłu. No koszmar, koszmar. Uczcie się języków, bo warto. Hej.
Dzięki trafnym poradom zyskuje przydomek wujek Dobra Rada.
Pach, jebie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
You know, they say if you can't say anything nice, don't say anything at all. I'm sorry. Yeah, keep going. I don't know where that came from. Go ahead. Oh, I think there's a K in knucklehead.
I'll be back.